Na boisku czekają w skupieniu na gwizdek sędziego rozpoczynający drugą połowę. Fernando Torres. Iniesta. Ale szybko wędrowała teraz piłka. Udane zagranie obrońcy. Wycofał tę piłkę do bramkarza. No naprawdę ładne zagranie główką. Rafael van der Vaart teraz. Iniesta. Bardzo ładnie w obronie. Xavi. David Villa! Van der Vaart. Piqué. I zdecydował się wycofać piłkę. Sergio Ramos. A teraz przy piłce Xabi Alonso. David Villa teraz. Dobrze obrońcy. Dośrodkowanie. Ach, świetna ta główka. Dobrze, ale ach, i gol!
Był bardzo blisko bramki i naprawdę kuriozalne by było, gdyby nie trafił.
Zabójcza precyzja. Dokładnie wiedział, gdzie skierować piłkę. Hettinga. Wycofanie teraz do bramkarza. Wybija bramkarz. Dobrze się złożył. De Jong. A teraz przy piłce Robben. Przerwany ten atak. Piqué. Uderza. Tak, gol! Proszę Państwa, strzelcem Van der Vaart.
Van der Vaart widział, że jest miejsce i trafił tuż przy słupku.
Stuprocentową strzelecką skuteczność prezentuje Van der Vaart. Co uderzy, wszystko wpada. Sergio Ramos. Liczymy na kreatywność Iniesty. Jak rozegra tę akcję, Xavi? Dobrze się wrócił, naprawił błąd. Silva. Wybija na aut.
Teraz Van Bommel. Van Bronckhorst decyduje się na zagranie do swojego bramkarza. Długim wykopem rozpoczął grę bramkarz. Spokojnie wycofał piłkę do swojego bramkarza. Robben. Iniesta. Krótko kryją obrońcy. No i Van Persie. Ładnie obrońca. Teraz Villa. Fernando Torres. Zbyt małą liczbą zawodników wyprowadzany jest ten atak. A teraz Robben. Van Persie. Fernando Torres. Sędzia sięgnie chyba po kartkę. Nie można tak grać. Po takim ślizgu w nogi rywala sędzia nie mógł inaczej zareagować. Czerwona kartka i żegnamy tego piłkarza.
No niestety w głupi sposób osłabił swoją drużynę, prawda, Darku? W tej sytuacji ich szanse na zwycięstwo są poważnie zredukowane.
Strzał z rzutu wolnego. Takie strzały bramkarz może bronić całymi dniami. Capdevila. Nie do końca kontrolował piłkę, rywal ją odebrał. Ledwo dociera to podanie. Xavi. Obrona pokazuje, kto tu rządzi. A teraz przy piłce Robben. Teraz Van der Vaart. Skuteczna obrona. Fernando Torres. Przejął piłkę. Główkuje i to całkiem nieźle. Przejęcie. I Villa. Sędzia puszcza grę. Xavi. Ależ ładnie przymierzył. Xavi strzał! Ach, jak niewiele brakowało!
Ach, mieli bardzo dobrą sytuację. Sędzia pozwolił im grać dalej, ale nie wykorzystali tej okazji.
I Van Bommel. Teraz Van Persie wybija tę piłkę. Ależ tam walczył. Dobrze, czysto. Ładnie teraz w defensywie. Fernando Torres. Rzut rożny.
Robin van Persie teraz. Kuyt. Xavi. Fernando Torres. Można powiedzieć siła złego na jednego. Bramkarz daleko i do przodu. Ten chłopak wie, jak grać głową. Van Persie. Złe podanie, szybkie przejęcie piłki. Szansa! Casillas nie miał żadnych problemów. Strzał prosto w jego ręce. Daleko bramkarz. Gra głową to zdecydowanie jego atut. Van der Vaart. No i Van Persie. Puyol w samą porę zablokował ten strzał. I rzut rożny to na pewno dobra okazja, by pokusić się o bramkę. I pewnie zagrywa piłkę głową. David Villa. Iniesta. Obrona pokazuje, kto tu rządzi. Van Bronckhorst. Przy piłce Robben. Ależ dobre tam przejęcie. Fernando Torres. Dobry powrót. Gramy dalej. Daleko do bramki, ale zdecydował się na strzał.
Bardzo przytomnie zachował się bramkarz w tej sytuacji, bowiem był przecież przywilej korzyści dla przeciwnika.
I będzie rzut rożny. Dobra okazja do zdobycia bramki. Mało kto jest lepszy od niego w powietrzu. Silva. Ładnie wyszedł teraz z tej trudnej sytuacji z własnego pola karnego. Ładnie tam przejęli. Świetne wyczucie. Robin van Persie teraz. Dobre krycie. Silva. I Villa. Spogląda sędzia na zegarek. Pewnie niebawem będzie kończył to spotkanie. Już chyba ostatni atak. Może on coś zmieni. Przegrywają jedną bramką. Jest tam kilku piłkarzy w polu karnym, którzy mogą stworzyć zagrożenie. A teraz Robben. Van Persie. Tylko jeden obrońca do minięcia i będzie sam na sam. Fernando Torres. Doliczone zostały dodatkowe 2 minuty. No i Van der Vaart. Ładnie przechwycił De Jong.
Ależ grają niepewnie w obronie. Trener musi wprowadzić jakieś zmiany w ustawieniu.
Szkoda! Nie wyszedł mu ten strzał. Niewiele brakowało.
Nie trafił, ale to był niezły strzał, naprawdę niezłe zagranie. Myślę, że dobrze, że się zdecydował.
I mamy wznowienie gry od bramki. Koniec meczu, można powiedzieć całkiem wyrównanego. Kończy się on rezultatem 2-1.
Wyraźnie górowali nad rywalem przez cały mecz i odnoszą absolutnie zasłużone zwycięstwo.
Szkoda, że to już koniec. Czas pożegnania. Żegnają się Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.